Witaj na kanale Creepy kropka P L. Jeśli mrok, tajemnica i historie, które przyprawiają o gęsią skórkę, to coś, co cię fascynuje, to jesteś we właściwym miejscu. Każda opowieść, którą tu usłyszysz, zabierze cię tam, gdzie lepiej nie zaglądać po zmroku. A dzisiejsza historia jest bardziej prawdziwa niż myślisz. Zgaś światło, załóż słuchawki i nie zapomnij spojrzeć za siebie. A jeśli chcesz więcej, zostaw subskrypcję na kanale i kliknij łapkę w górę pod tym filmem. To naprawdę pomaga rozwijać ten mroczny zakątek internetu. Gotowy? To zaczynamy. Tytuł: Dom przy cmentarzu. Wszystko zaczęło się pewnego chłodnego, październikowego popołudnia, dokładnie o godzinie szesnastej trzydzieści. Piątka przyjaciół z Warszawy: Michał, Karolina, Patryk, Justyna i Damian spakowała się do starego Volkswagena Michała i ruszyła w kierunku mazowieckiej wsi o nazwie Zalesie, położonej w odległości około stu kilometrów od stolicy. To miał być weekend inny niż wszystkie, bez telefonów, bez internetu, bez miejskiego zgiełku. Michał znalazł ogłoszenie w internecie. Dom na wynajem, stary, z duszą, w otoczeniu lasu i co najciekawsze, w bezpośrednim sąsiedztwie zapomnianego cmentarza z osiemnastego wieku. Brzmiało jak idealna okazja na mały dreszczyk emocji. Kiedy dojechali na miejsce, było już po zachodzie słońca, około godziny dziewiętnastej. Dom stał na lekkim wzniesieniu, oddzielony od zarośniętego cmentarza jedynie zardzewiałym ogrodzeniem. Był drewniany, z ciemnymi oknami i skrzypiącą werandą, jak żywcem wyjęty z horroru. To tutaj? Zapytała Karolina z wyraźnym niepokojem, wysiadając z samochodu. No, chyba nie ma wątpliwości, odparł Michał, uśmiechając się. Idealne miejsce na halloweenowy weekend, nie? Halloween jest dopiero za dwa tygodnie, zauważyła Justyna, ale już wtedy coś w jej głosie zdradzało, że zaczęła żałować tej wyprawy. W środku dom pachniał kurzem, wilgocią i czymś jeszcze, czymś metalicznym, jakby starą krwią. Mimo to rozgościli się, rozpalili kominek, zjedli kolację z przyniesionych ze sobą zapasów i zasiedli przy planszówkach. Alkohol pomógł im rozluźnić się, a śmiech wypełnił stare mury, jakby wypierając cienie, które kłębiły się w kątach. Około godziny dwudziestej trzeciej Patryk zaproponował spacer po cmentarzu.
Zwariowałeś? Zapytała Justyna. W nocy? Po tym miejscu? No właśnie dlatego, uśmiechnął się Patryk. Przecież jesteśmy tutaj po emocje. Wyszli więc, całą piątką, z latarkami w dłoniach. Przeskoczyli zardzewiałe ogrodzenie i weszli między nagrobki. Cmentarz był naprawdę stary. Większość tablic była zatarte, pokryte mchem, nieczytelne. Ziemia była miękka, jakby wciąż świeża, mimo upływu lat. W powietrzu czuć było dziwny chłód, nienaturalny, gryzący. Nagle Damian zatrzymał się. Co to było? Zapytał, wskazując na lewą stronę. Z krzaków dobiegł ich dźwięk, szelest, zgrzyt, a potem coś, co brzmiało jak westchnienie. Wszyscy zamarli. Pewnie jeż, szepnął Michał, ale w głębi duszy nikt w to nie wierzył. Około północy wrócili do domu. Karolina była blada jak papier. Justyna nie przestawała oglądać się przez ramię. Nawet Patryk, najodważniejszy z grupy, nie komentował już niczego żartobliwie. Położyli się spać w różnych pokojach. Michał z Karoliną na górze, Patryk z Justyną na dole. Damian zasnął sam w salonie przy kominku. Było ciemno. Cisza wydawała się nienaturalna, ciężka. O godzinie trzeciej w nocy Justyna obudziła się, słysząc coś, co przypominało drapanie w okno. Podeszła i spojrzała przez szybę. Za oknem stała postać, naga, blada, z oczami czarnymi jak smoła. Jej usta były otwarte w niemym krzyku, a palce drapały szybę jak pazury. Justyna cofnęła się, krzycząc. Patryk zerwał się z łóżka, ale kiedy podszedł do okna, nikogo tam nie było. Ani śladów, ani dźwięków. Do rana nikt już nie zasnął. Nazajutrz pogoda była dziwnie spokojna. Niebo pokryte szarą kołdrą chmur. Drzewa stały nieruchomo, jakby czas zamarł. Wszyscy byli wyczerpani i rozdrażnieni. Może po prostu wróćmy, zaproponowała Karolina. I przyznamy, że się przestraszyliśmy? Odparł Michał. Nie, została nam jeszcze jedna noc. Zresztą nie dzieje się nic złego. Damian tego dnia wybrał się na samotny spacer po cmentarzu. Wrócił po godzinie. Był blady, jakby widział śmierć. Coś się ruszało pod ziemią, powiedział cicho. Przysięgam, widziałem, jak ziemia się podnosi, jakby coś chciało wyjść. Patryk wybuchnął śmiechem. Ty naprawdę powinieneś przestać czytać horrory. Ale nikt się nie śmiał. Druga noc zapadła szybciej niż się spodziewali.
Około godziny dwudziestej drugiej światło w domu zaczęło migotać. O godzinie dwudziestej trzeciej zgasło całkowicie. Komórki? Brak zasięgu. Latarki? Działały, ale coś w ich świetle wyglądało inaczej. Zniekształcone cienie, jakby rzeczywistość sama była naruszona. O godzinie trzeciej, znowu, ziemia przed domem pękła. Z ciemnej rozpadliny zaczęły wychodzić istoty, martwe. Ich ciała były przegniłe, pokryte ziemią, oczodoły puste, a usta pełne czarnego śluzu. Nie szły szybko, ale było ich wiele. Zbyt wiele. Do samochodu, krzyknął Michał. Wybiegli tylnym wyjściem, przedzierając się przez drzewa. Zombie, bo inaczej nie sposób ich nazwać, ruszyły za nimi, jęcząc, warcząc, wyciągając ręce. Justyna potknęła się. Jeden z trupów niemal chwycił ją za nogę, ale Damian wrócił po nią. Wyciągnął ją z błota. Dotarli do samochodu. Silnik nie odpalał. Zostajemy i walczymy, powiedział Patryk, wyciągając metalowy pręt z bagażnika. Zamknęli się w aucie, ale kiedy zrozumieli, że nie uciekną, wybiegli. Bili się, wrzeszczeli, uderzali w martwe twarze. Michał został ranny, głęboko ugryziony w ramię. Karolina prawie straciła przytomność. W końcu coś się stało. O godzinie piątej nad ranem zombie po prostu zamarły. Ich ciała opadły na ziemię, jakby coś odcięło im zasilanie. Wokół zapadła cisza. Byli cali, zranieni, przerażeni, ale żywi. Minęło pięć dni. Leżeli w warszawskim szpitalu. Michał przeżył. Rany były głębokie, ale nieśmiertelne. Policja nie znalazła żadnych śladów. Na cmentarzu nie było rozkopanych grobów. Dom zapadł się, jakby po trzęsieniu ziemi. Nikt im nie wierzył, ale w oczach całej piątki pozostał ślad czegoś, czego nie da się wymazać. Trauma, strach i wiedza, że są miejsca, gdzie śmierć nie leży spokojnie. Ostatnie słowa Michała do dziennikarza, który próbował wyciągnąć z niego sensacyjną historię, brzmiały: Ziemia zapomina, ale nie zapomina to, co leży pod nią. I nigdy już nie wrócili do Zalesia.